Hej, hej, dzień dobry, witam się z Wami w piątek z kawką. Zaczynamy dzisiaj długi weekend, podejrzewam, że będzie to taki vlog właśnie z całego długiego weekendu. Ja mam dzisiaj taki dzień sprzątania, umyłam już dzisiaj okna. Zostało mi jeszcze parę rzeczy do zrobienia, ale zrobiłam sobie małą przerwę na kawkę, no i żeby w końcu się tutaj z Wami przywitać. No a tak przy okazji chciałabym Wam w ogóle wspomnieć, co ja tutaj robię, skąd ja się wzięłam. Jestem naprawdę mega zestresowana nagrywając ten film, bo nigdy wcześniej nie sądziłam, że przez usta przejdzie mi jeszcze kiedyś przywitanie się na jakimkolwiek vlogu na YouTubie. Moją przygodę z nagrywaniem skończyłam jakieś pięć lat temu i od tamtej pory nie wrzucałam na ten kanał nic. Parę miesięcy temu stwierdziłam, że naprawdę brakuje mi jakiegokolwiek działania w social mediach, dlatego postanowiłam założyć sobie Instagrama, którego prowadzę do dzisiaj. Moje konto prowadzę w takim stylu typowo lifestyle'owym, pokazuję Wam moje codzienne życie, jakieś polecajki kosmetyczne, polecajki domowe, wiecie, wszystkie takie babskie sprawy. Pijemy sobie też zawsze razem kawkę, no i ogólnie jesteśmy takimi insta przyjaciółkami. Dzięki pojawieniu się rolek na Instagramie mogłam się też spełniać tak bardziej filmowo, co bardzo, bardzo lubię robić i Wy również lubicie moje rolki na Instagramie. Największą e, popularnością cieszą się właśnie te rolki, e, w które tworzę na wzór takich e, małych mini vlogów. Niestety e, ja nie mogłam się tam do końca spełniać, ponieważ brakowało mi e, czegoś, gdzie po prostu mogłabym ponagrywać dłużej, trochę sobie też do Was pogadać. Myśl, żeby wrócić tutaj, narodziła mi się już parę ładnych miesięcy temu, ale kategorycznie powiedziałam, że na pewno nigdy to nie nastąpi. Było to spowodowane tym, że e, po prostu wstydziłam się. Wstydziłam się reakcji ludzi, których znam, ludzi, którzy mieszkają w tym samym mieście co ja i na pewno wiem, że będą mieli duży ubaw z tego, że wróciłam do nagrywania jakichkolwiek vlogów na YouTubie, ale powiem Wam, że dzięki wsparciu moich bliskich, mojego chłopaka, moich przyjaciół, zrozumiałam, że tak naprawdę takie osoby nic do mojego życia nie wnoszą, tak naprawdę nawet nie wiedzą, jak moje życie na co dzień wygląda, dlatego jeśli one miałyby być barierą do tego, żebym ja spełniała siebie i robiła to, co lubię, to naprawdę było to totalną głupotą. Dzisiaj też na moim story na Instagramie wspomniałam Wam o tym, że zaczynam dzisiaj vloga i powiem Wam, że dostałam tyle miłych wiadomości od dziewczyn, że czekały aż wrócę, albo że na pewno będą mnie oglądać, bo dużo dziewczyn z Instagrama właśnie kojarzy mnie z tego, że kiedyś nagrywałam na YouTubie i jest mi naprawdę mega miło, takie wiadomości mega mnie motywują. I mam nadzieję, że podołam i że te vlogi będą fajne i ktoś będzie chciał je oglądać. Myślę, że starczy już tego gadania, bo na samym wstępie nie chciałabym Was zanudzić. Ja dopijam moją kawkę, no i lecę dalej z piątkowymi porządkami.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane, And as the light,
Korzystałam z okazji, że miałam jeszcze chwilę te stare paznokcie i posprzątałam sobie wszystkie miejsca, do których musiałabym użyć jakiejś mocniejszej chemii, w której mogłyby zniszczyć mi się nowe. No a teraz czas na zmianę.
there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand.
Pielęgnacja nałożona, a teraz czas zrobić sobie jakieś śniadanko, bo jestem już naprawdę głodna. Jest już trochę później, ja po śniadanku e, odpaliłam sobie komputer, wzięłam się za zgrywanie tych wszystkich e, klipów m, do tego vloga. No i powiem Wam, że przestudiowałam sobie trochę na nowo e, cały program, e, program do obróbki miniaturek i tak dalej, no bo jakby nie patrzeć, przez te pięć lat e, troszeczkę mi się już pozapominało, dlatego dzisiaj poświęciłam sobie tak no, no dobre dwie godzinki prawie na to, aby sobie wszystko odświeżyć, ale e, wydaje mi się, że już chyba ogarniam. <laughs> No zobaczymy w praniu, e, jak to wyjdzie podczas edytowania tego vloga. Ja już gotowa do wyjścia, zrobiłam sobie makijaż, e, moje włosy żyją własnym <laughs> życiem, a to dlatego, że e, staram się ograniczać jak najbardziej teraz prostownicę. E, jeśli nie mam żadnego większego wyjścia, staram się po prostu nic z tymi włosami nie robić, dlatego wczoraj wpadłam na pomysł, aby na noc zawinąć sobie mm, tym sposobem na loki e, bez ciepła, takim, w którym zawiązujecie sobie tutaj taki paseczek. Mm, zawiązałam sobie to, ale no niestety mm, to był pierwszy raz, kiedy tego używałam i nie do końca mi wyszło, dlatego <laughs> dzisiaj mam taki e, dość mocny puch, więc postanowiłam związać się tutaj u góry. E, lecę teraz na zakupy. Najpierw jadę do Action, ponieważ muszę kupić sobie pojemniczki em, takie organizacyjne do kuchni, ale o tym wspomnę Wam jeszcze prawdopodobnie jutro albo później, jak wrócę do domu. Potem lecę na obiad e, do mojej mamy.
A potem zabieram ją i moją siostrę, jedziemy do innego miasta zawieźć moją siostrę na urodziny, a my w międzyczasie z mamą będziemy miały czas wolny, więc skoczymy sobie na jakiś shopping. Pokażę Wam na szybko jeszcze w świetle dziennym, jakie paznokcie sobie wybrałam. Na listopad byłam zdecydowana na bordo, ostatecznie zrezygnowałam z takiego zwykłego i wybrałam sobie takie bordo z drobinkami.
I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure, I've never been so close before.
Właśnie rozpakowuję zakupy i naszła mnie taka myśl. Dajcie mi znać w komentarzach, czy lubicie, jak ktoś we vlogach pokazuje swoje food haule, bo na przykład ja osobiście uwielbiam, jak ktoś pokazuje swoje spożywcze zakupy. A jeśli chodzi o moje zakupy, to nie były one duże, jeśli chodzi o spożywcze, ponieważ większość rzeczy mam, musiałam dokupić tylko to, co będzie mi brakowało. Pestki dyni, wzięłam sobie dwa ziemniaczki, dwa serki wiejskie, mleko półtora procentowe, owoce, gruszkę, dwa jabłka, banany, jedną cebulę. No a na dzisiaj wzięłam sobie <laughs> winko, to akurat było na promce, bo stwierdziłam, że no, długi weekend bez chwili dla siebie to nie byłby długi weekend. A do um, winka wzięłam sobie jeszcze te um, chipsy z soczewicy. Powiem Wam, że ja bardzo je lubię i często je kupujemy. E, Mają tam dwa warianty, jeszcze chyba są śmietankowe, jeśli się nie mylę, są naprawdę bardzo dobre. A jeśli chodzi o resztę zakupów, to tak szybko Wam przelecę. Tam kupiłam rzeczy do organizacji kuchni, ale o tym wspomnę Wam w innym filmie. Kupiłam też dwie rzeczy już świąteczne. Pierwszą rzeczą jest taki kubek z, kubek z Pepco. Bardzo mi się podoba, bo jest w takim starym stylu, wiecie, tych kubków takich emaliowanych bodajże, ale ten jest normalnie zwykły, ceramiczny, bardzo mi się spodobał, takiego jeszcze nie mam, niby prosty, ale taki fajny. No i coś, co chodziło za mną już od zeszłego roku, czyli taki domek z cyferkami do odliczania dni do świąt. Bardzo mi się to spodobało. No i cena też fajna, dwie dyszki w Sinsayu. Zapas świeczek, bo już mi się pokończył. Jestem właśnie w trakcie robienia mojego makijażu i postanowiłam zdradzić Wam taki mój mały sekret na wypryski, który sprawdza się u mnie genialnie. Jak mogliście zauważyć, kiedy zaczynałam kręcić tego vloga w piątek, miałam tutaj między oczami taką dużą, dużą krostę. Dzisiaj mamy niedzielę i ta krosta już zniknęła, jest wysuszona, jest totalnie płaska. Tutaj może gdzieś być ją jeszcze delikatnie widać, ponieważ nie przykrywałam jej dzisiaj zbyt mocno, No bo nie mam już takiej potrzeby. Słuchajcie, na takie krosty nic innego, tylko maść ichtilowa, która kosztuje w aptece jakieś trzy cztery złote. Ja dam za nią chyba cztery złote. Naprawdę jest bardzo duża, więc starczy na wieki. I powiem Wam, że nic lepiej nie wyciąga i nie wysusza takich właśnie dużych, widocznych krostek jak ta maść.
Wróciłam właśnie ze spaceru z psem, zdążyłam odnieść go dosłownie przed chwilką do domu. Jest to nasz piesek, który mieszka w domu rodzinnym u moich rodziców. Ja niestety nie mogłam zabrać go ze sobą, dlatego korzystam zawsze, jak mam trochę wolnego i zabieram go na takie dłuższe spacery. Dzisiaj byliśmy nad jeziorkiem, a teraz jadę do domu, bo jestem mega głodna. Jadę ugotować sobie jakiś obiad, chociaż tak bardzo nie chce mi się nic robić. Zastanawiałam się, czy może sobie czegoś nie zamówić, ale stwierdziłam, że już sobie zrobię.
Zabieram się właśnie za gotowanie obiadu. Będę robiła na dwa dni do pracy sobie taką e, dobrą i szybką zapiekankę z cukinii, ziemniaczków, cebulki i e, kurczaka. Tutaj jest też mleko, ponieważ będę robiła na wierzch beszamel, ale to Wam e, pokażę, bo ten przepis jest naprawdę fajny. A tą porcję kurczaka podzielę sobie na dwa, e, ponieważ no, do zapiekanki nie potrzebuję aż tyle. I dzisiaj na obiad usmażę sobie kotleta, <laughs> ponieważ mam taką ochotę, a to będzie jedzonko do pracy. Ja uwielbiam gotować sobie na zapas, szczególnie w takie dni jak na przykład jutro, kiedy będę w pracy do około dwudziestej pierwszej. Nie mam czasu w ciągu dnia sobie czegoś ugotować, dlatego zawsze zabieram sobie ze sobą. Tutaj przygotowanego, pokrojonego kurczaka, natartego czosnkiem prasowanym, ziołami prowansalskimi, oregano i pieprzem. Ja w tym przepisie nie używam soli, ale jeśli ktoś by chciał, to można dodać. W międzyczasie kurczak będzie się marynował. Mam tutaj do pokrojenia warzywa, ziemniaki i cukinię będę kroiła w plastry, a cebulkę pokroję sobie w takie piórka.
A significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The swallows will be here by dawn. And when we're finally sober, Will be gone. The trees will bloom.
Zapiekanka w piecu, ja właśnie zajadam sobie obiad, w tle puściłam sobie YouTube'a. Teraz akurat nadrabiam vloga Kamili. Niedziela zawsze to jest u mnie taki dzień, kiedy nadrabiam sobie wszystkie vlogi, których nie mam czasu obejrzeć w tygodniu. Zjem sobie na spokojnie, poczekam, aż dopiecze się zapiekanka i wtedy niestety muszę na chwilę wyjść z domu, muszę załatwić coś w salonie i mam nadzieję, że zejdzie mi z tym jak najszybciej, ponieważ wieczorem chcę poświęcić czas na montowanie tego vloga i na przygotowanie wszystkich potrzebnych grafik, bo mam nadzieję, że od jutra już ten vlog będzie śmigał na kanale.
Jestem już po prysznicu, zrobiłam sobie pierwszy etap pielęgnacji, zaraz pokażę Wam, czego użyłam. U mnie niedziela wieczór to zawsze jest taki czas, który poświęcam sobie, robię sobie takie domowe spa, żeby sobie trochę odpocząć, zrelaksować się. Zaraz zrobię sobie też zimową herbatkę, no i resztę wieczoru spędzę pewnie na kanapie, nadrabiając YouTube'a, no i tym razem wyjątkowo obrabiając jeszcze tego vloga. Mam nadzieję, że fajnie mi to wyjdzie.
Do mycia twarzy użyłam sobie tej pianki z Nacomi, ta o zapachu marshmallow. Następnie wykonałam sobie peeling twarzy peelingiem z Faceboom, a na koniec, jeśli chodzi o ciało, zrobiłam sobie jeszcze peeling całego ciała tym peelingiem kokosowym z Isany. Na całe ciało nałożyłam jesienny balsam z Bath and Body, a jeśli chodzi o kolejną rzecz, to jest to coś, powiem Wam, co uwielbiam. Jest to taka mgiełka z Ziai z serii Baltic Home Spa. Co prawda o zapachu mango, ale nie jest to tutaj mocno wyczuwalne. Ja dorwałam ją w Lidlu za jakieś pięć złotych, więc naprawdę fajna okazja. Powiem Wam, że po takim dokładnym prysznicu, właśnie kiedy robię sobie jakieś peelingi i tak dalej, uwielbiam sobie ją użyć. Ma naprawdę taki fajny, relaksujący zapach i wtedy mam poczucie, że jestem, wiecie, taka odświeżona. Naprawdę, naprawdę lubię to po kąpieli. A na koniec nałożę sobie jeszcze maseczkę w płachcie z Isany Hydro Booster. Powiem Wam, że ja naprawdę uwielbiam te maski. Są u mnie zawsze w szufladzie, chociażby jedna na zapas, kosztują dosłownie grosze. Bez promocji coś około trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę opłacalne, a widać po nich efekty i naprawdę fajnie nawilżają, więc Wam polecam, jeśli nie korzystałyście jeszcze z nich.
Robię sobie właśnie moją zimową herbatkę i powiem Wam szczerze, że ja jestem od niej uzależniona, uwielbiam ją. Cały przepis, jak ją wykonuję, chociaż nie jest to nic skomplikowanego, dodawałam Wam też w rolce na Instagramie, więc możecie zobaczyć. Najpierw zalewam sobie zwykłą herbatkę i poczekam sobie chwilę, żeby ona ostygła, bo później będę dodawała do niej miód, pomarańcze, imbir. Nie wrzucam tego wszystkiego w taki typowy wrzątek, tylko po prostu czekam, aż to sobie wszystko e, troszeczkę odparuje. W międzyczasie ubieram sobie jeszcze
E, imbir. Nie, pewnie nie będę się już do Was odzywała, dlatego chciałam Wam serdecznie podziękować za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. E, no i z góry przeprosić Wam za, Was za to, że jestem trochę spięta, no ale e, wiecie, nie nagrywałam tutaj już pięć lat, dlatego e, był to dla mnie naprawdę duży stres e, wziąć e, kamerę i znowu tutaj nagrywać, ale mam nadzieję, że z vlogu na vlog będzie coraz lepiej i że ze mną zostaniecie.
I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure, I've never been so close before. You were truly my lover, but it was over so fast.